Witam Was ciepło, kochani, i zapraszam, byśmy razem usiedli przy tej najlepszej cząstce. Dzisiaj możemy pomyśleć przez chwilę o pustyni. Co to za miejsce? Co na tej pustyni mogę robić i dlaczego w ogóle mam się tam wybrać? Zapraszam Was. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, stajemy tacy, jacy jesteśmy, z całym naszym bagażem, z naszymi doświadczeniami, z myślami, które są w nas i z pragnieniami. Stajemy z naszym sercem, które szuka szczęścia, które pragnie miłości. I prosimy, abyś nas otwierał, byśmy rzeczywiście mogli znaleźć to szczęście i to źródło przy Słowie Bożym, abyśmy nie szukali już nigdzie indziej. Duchu Święty, według tego Słowa chcemy kształtować nasze życie. Chcemy chcieć kształtować według tego Słowa, bo są w nas takie momenty, kiedy, kiedy nasze życie układamy według innych pomysłów, według swoich planów, a nie według tego, co mówi Pan. Zapraszamy Cię, Duchu Święty. Niech to będzie Twój czas, Twoja przestrzeń. Uzdalniaj nas do słuchania, do przyjmowania. Przyjdź, Duchu Święty. Z Ewangelii według świętego Marka. Zaraz też Duch wyprowadził go na pustynię, gdzie przez czterdzieści dni był kuszony przez szatana. Przebywał tam wśród dzikich zwierząt, a aniołowie mu służyli. Kiedy Jan został uwięziony, Jezus przybył do Galilei, głosząc Ewangelię Bożą. Mówił, czas się wypełnił i nadchodzi już Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Kochani, dziś czytając to słowo, myślałam szczególnie o pustyni. Chciałam jakoś zrozumieć, dlaczego Pan tam poszedł na tą pustynię, co się tam działo. I skoro On poszedł, to, to my też powinniśmy pójść. I co mamy tam robić? Co to za miejsce?
Pierwsza rzecz to taka, że Jezus został wyprowadzony na tą pustynię przez Ducha Świętego, czyli przez miłość. Miłość zaprowadziła go na to miejsce. Na tej pustyni Jezus przeciwstawił się złemu. Został wzmocniony, został przygotowany do misji, którą miał później pełnić, bo kiedy wyszedł z pustyni, zaczął głosić Ewangelię. Co jest piękne w tym, to to, że Jezus został przygotowany do tego wyjścia na pustynię przez to, że był pełen słów Bożych w sobie. On sam jest Słowem. Na pustyni bronił się Słowem i dlatego udało mu się zwyciężyć. A co jest jeszcze piękne, to to, że zanim wybrał się na pustynię, to przyjął chrzest od Jana w Jordanie i wtedy usłyszał słowa o tym, że jest umiłowanym dzieckiem Ojca, że Ojciec ma w nim upodobanie. I to jest słowo, które, które jest fundamentem do tego, aby podjąć w życiu walkę. I Jezus podjął tą walkę, a to była walka o nas. I teraz my dzisiaj mamy czas Wielkiego Postu. Niektórzy nazywają go czasem pustyni, ale wiemy, że na przestrzeni naszego życia bardzo wiele razy może być tak, że mamy poczucie, jakbyśmy byli na pustyni. I z jednej strony pustynia to miejsce naprawdę przerażające. Miejsce, gdzie zły chce nas zaatakować, gdzie chce nas przestraszyć, gdzie chce nas zwyciężyć, gdzie chce zaproponować nam coś atrakcyjnego. Z drugiej strony to wydaje się normalne, bo jeżeli wiemy, że na pustynię wyprowadza nas Duch Święty, Duch Miłości, to tam, gdzie jest Duch Miłości, pojawi się też i zły i będzie próbował wykorzystać tą sytuację. Bo pustynia jest czasem naprawdę trudnym, nieprzyjemnym i równocześnie w tym, co jest trudne, czego być może wolelibyśmy nie doświadczać, mają szansę dokonywać się cuda. Jakoś Pan Bóg tak to wymyślił, że Że przez to cierpienie mamy szansę na to, aby dokonał się w nas cud przemiany. Oczywiście może być i tak, że, że zło i cierpienie całkowicie nas poniży, że nie wytrwamy w dobrym. Ale jest przy nas wciąż Pan. Nie jesteśmy sami. Warto może popatrzeć dzisiaj i zapytać Pana, na jaką pustynię nas wysyła, co w czasie tej pustyni chce nam pokazać. Poprosić Go o łaskę i o moc, abyśmy się nie przestraszyli tego, co będzie z nas wychodzić w czasie tej pustyni. Prosić o łaskę, byśmy byli uzbrojeni w Słowo, abyśmy potrafili odpowiedzieć złemu. Myślę, że czas pustyni jest dla nas szansą, jeżeli go podejmiemy. Mamy przykład w Jezusie, mamy wzór. Jasne, że jesteśmy słabi, jesteśmy tylko ludźmi, ale Pan nam nie daje nigdy rzeczy, których nie bylibyśmy w stanie przejść razem z Nim. Warto modlić się o odwagę, o odwagę do wejścia w czas pustyni. Być może będzie to czas ciszy, która będzie bolała. Być może będzie to czas y, takiego zapomnienia o sobie, a wyjścia ku braciom, zatroszczenia się o innych bardziej niż o siebie. A może odwrotnie. A może będzie to czas, w którym właśnie o siebie będę musiał się zatroszczyć, ponieważ na co dzień troszczę się tylko o innych. Myślę, że to Pan nam wskaże, pomoże nam to zobaczyć, którą ścieżką mamy iść. Warto Mu zaufać, warto wyruszyć w drogę, aby doświadczyć cudów, które dokonają się na końcu drogi. Dobry Ojcze, dziękuję, że przygotowujesz nam drogę. I chociaż pustynia czasami nas przeraża, mamy poczucie, że to nie jest na nasze siły, to chcemy się oprzeć na Tobie, na Twoim słowie. Chcemy się oprzeć na Twojej miłości. Wiemy, że to Duch nas wysyła na pustynię.
Wiemy, że nie jesteśmy sami w tej drodze, że Ty zawsze jesteś przy nas, nawet jeżeli będą to momenty, w których nie będziemy odczuwać, że jesteś. Ale nie o odczuwanie tu chodzi. Wierzymy głęboko, że Ty jesteś w nas. Chcesz nam towarzyszyć w tej drodze. Uwielbiamy Cię i wywyższamy w tym, jak chcesz nas otwierać, jak dodajesz nam odwagi, jak nam pokazujesz, którędy iść, co zostawić, czego słuchać, jak zaopiekować się sobą. Dziękuję, Panie, że uczysz nas prawdy w tej drodze. Otwieraj nas na swoją miłość. Nie pozwól nam zwątpić. Ty jesteś dobrym tatą. Amen. Dziękuję Wam, kochani. Życzę Wam dobrej niedzieli. Niech Pan Was mocno przytula do swojego serca i do zobaczenia jutro z Panem Bogiem.